To jest Challenger 2, brytyjski czołg bojowy, który ma legendarną reputację. Jest niezniszczalny. Żaden Challenger 2 nie został zniszczony w walce przez wroga przed Ukrainą. Nigdy. 62 tony brytyjskiej stali, pancerz, który wytrzymuje prawie wszystko. Najdokładniejsze działo zamontowane w czołgu. Ze względu na tę nieskazitelną reputację, w marcu 2023 roku Wielka Brytania zdecydowała się wysłać 14 tych maszyn na Ukrainę. Ale prawda jest taka, że ten czołg nie powinien tam być. Jest zbyt ciężki na ukraiński teren. Zapada się w błocie.
I oni po prostu powiedzieli, że jest za ciężki, słaby i ciągle się zacina i możesz zobaczyć, że dokładnie to się tutaj stało.
Twoja amunicja nie jest produkowana od 20 lat, więc zapasy są ograniczone. To czyni go koszmarem logistycznym w wojnie na wyniszczenie, takiej jak ta. A wysłali tylko 14 jednostek. 14 na tysiące rosyjskich czołgów. Te liczby po prostu nie miały sensu. Ale Ukraina odkryła coś genialnego w tym brytyjskim czołgu, czego nawet sami inżynierowie, którzy go stworzyli, nie przewidzieli. Szczegół techniczny, unikalna cecha, która gdy została połączona ze współczesną technologią pola bitwy, zamieniła ten koszmar w jedną z najgroźniejszych broni, jakie mają do dyspozycji. Pozwól, że ci pokażę. Rok był 2023. Już na początku roku, w marcu, można było zauważyć, że wojna wywarła ogromny wpływ na Ukrainę. W tamtym momencie specjaliści szacowali, że Ukraina będzie potrzebować około 1500 czołgów, by mieć realną szansę przeciwko Rosjanom. 14 czołgów, o których wspomniałem wcześniej, stanowiło mniej niż 1% tej liczby. To było statystycznie nieistotne. Ale Wielka Brytania nie myślała tylko o matematyce wojskowej. Oni prowadzili polityczną partię szachów. Widzisz, zanim pojawiło się tych 14 Challengerów, istniało to, co dyplomaci nazywali tabu czołgów. Kraje zachodnie obawiały się wysyłać nowoczesne czołgi na Ukrainę. Putin ostrzegał, że to będzie przekroczenie czerwonej linii. Groził eskalacją, a nawet wspominał o broni nuklearnej. To wszystkich sparaliżowało. Więc Wielka Brytania wykonała odważny ruch, wysłała czołgi Challenger jako pierwsza, przełamała tabu i zrobiła to, celując konkretnie w Niemcy.
Powód? Po całej Europie było rozproszonych ponad 2000 niemieckich czołgów Leopard 2. Kraje chciały wysłać te czołgi na Ukrainę, ale nie mogły. Niemieckie prawo dotyczące reeksportu wymagało zgody Niemiec. Niemcy się wahały, ale kiedy Brytyjczycy jako pierwsi wysłali Challengery, presja dyplomatyczna stała się nie do zniesienia. Tabu zostało przełamane i to zadziałało. Niemcy w końcu ustąpili. Inne kraje poszły w ich ślady. Ostatecznie Ukraina otrzymała ponad 300 nowoczesnych zachodnich czołgów. Leopardy, Abramsy i inne. 14 Challengerów zapoczątkowało lawinę dostaw sprzętu wojskowego. Politycznie to było genialne, ale wciąż istniał ogromny problem. Te czołgi przybyły na wojnę, która już nie miała sensu dla czołgów. To dziwne, ale pozwól, że wyjaśnię. Na początku konfliktu w 2022 roku czołgi działały w tradycyjny sposób. Prowadziły natarcia, chroniły piechotę i oczywiście niszczyły inne czołgi, dokładnie tak, jak zostały do tego zaprojektowane. Żebyś miał wyobrażenie, Rosja użyła tysięcy swoich czołgów, próbując zdobyć Kijów, stolicę Ukrainy. I jak już pewnie wiesz, to się nie udało. Natomiast Ukraina? Cóż, Ukraina podczas kontrofensywy we wrześniu 2022 roku użyła czołgów i wyzwoliła tysiące kilometrów kwadratowych w regionie Charkowa.
Atakowaliśmy umocnioną pozycję o nazwie Moskwa. Zniszczyliśmy pierwszą linię obrony i wycofaliśmy się, ponieważ skończyła nam się amunicja. Zaczęli uciekać. Nasza piechota zajęła ich okopy.
Nie spodziewali się czołgów, myśleli, że będzie tylko piechota, która postrzela i się wycofa. Ale strzelały do nich cztery czołgi.
To działało perfekcyjnie, ale potem wszystko się zmieniło. Pojawiły się drony. Małe, tanie, śmiercionośne. Drony z widokiem z pierwszej osoby, które kosztują kilka tysięcy dolarów, zaczęły polować na czołgi warte miliony i były niesamowicie skuteczne. Rosja straciła około 2/3 swoich czołgów w wyniku ataków dronów. Nie przez pociski, nie przez inne czołgi, przez drony. Nagle wszystko, co poruszało się na polu bitwy, było wykrywane w ciągu kilku minut i zaraz potem niszczone. Niebo było pełne oczu, a te oczy miały materiały wybuchowe.
Ukraina w 2023 roku próbowała tradycyjnie wykorzystać nowe zachodnie czołgi. Rozpoczęli dużą ofensywę w regionach Donieck i Zaporoże. Wysłali wszystko: Challengery, Abramsy, Leopardy. Celem było przełamanie rosyjskich linii obronnych, ale te linie były absurdalne. Były tam ogromne rowy przeciwczołgowe, betonowe przeszkody zwane zębami smoka i, co najważniejsze, drony, mnóstwo dronów. I zachodnie czołgi nie zdołały przejść przez pierwszą linię obrony. Rezultat? Ofensywa zakończyła się niepowodzeniem. Sprzęt został utracony, w tym pierwszy potwierdzony Challenger 2 zniszczony w walce. Ta niepokonaność dobiegła końca. I jedna rzecz stała się tego dnia całkiem jasna. Używanie czołgów na linii frontu było samobójstwem. Czołgi jako tradycyjna broń ofensywna stały się w tej wojnie przestarzałe. Ale wtedy wydarzyło się coś zaskakującego. Zamiast zrezygnować z Challengerów, Ukraina postanowiła spojrzeć na te problematyczne czołgi w zupełnie inny sposób. Zadali pytanie: jeśli nie użyjemy tego czołgu na froncie, to gdzie indziej można go wykorzystać? I odpowiedź została znaleziona dobrze ukryta za jedną specyficzną cechą techniczną – działem, a dokładniej działem L30A1 o kalibrze 130 mm. Chcesz wiedzieć, co czyni je wyjątkowym? Wszystkie nowoczesne czołgi Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego używają dział gładkolufowych. To są lufy gładkie, które pozwalają pociskom osiągać wyższe prędkości. To jest kluczowe, aby przebić pancerz innych czołgów. Ale Challenger 2 jest inny. On używa działa typu gwintowanego. To znaczy, że wnętrze jego lufy ma spiralne rowki. Pocisk obraca się, gdy przechodzi przez rowki. Ten obrót zapewnia stabilność aerodynamiczną, tak jak futbolówka amerykańska wirująca w powietrzu. Rezultat? Niesamowita precyzja. To najdokładniejszy czołg, jaki powstał. On jest rekordzistą świata w niszczeniu czołgów na największym dystansie w historii. To dosłownie karabin snajperski. Waży aż 62 tony i to nie wszystko. Ze względu na tę gwintowaną lufę, Brytyjczycy używają innego rodzaju amunicji, znanej jako High Explosive Squash Head. Jest bardzo skuteczna przeciwko fortyfikacjom i lekko opancerzonym pojazdom. Zasięg jest imponujący, może sięgać nawet 8 km. Dla porównania, standardowa amunicja innych czołgów ma zasięg do 3 km.
Ta cecha robi ogromną różnicę i Ukraina to zauważyła. Ponieważ jeśli Challenger nie może podjechać na linię frontu, to nie musi tego robić. Może być bardzo daleko, a mimo to trafić w cel z precyzją chirurga. W ten sposób narodziła się zupełnie nowa taktyka. Challengery już nie prowadzą natarć piechoty. Ukrywają się 3 do 5 kilometrów za liniami, chronieni przez drzewa i działają jak mobilna artyleria precyzyjna. Ale wtedy pojawia się inny problem. Skąd wie, gdzie strzelać, skoro jest tak daleko? I tu właśnie wkracza nowoczesna technologia, o której wspominałem na początku. Drony. Te same drony, które sprawiły, że czołgi na froncie stały się przestarzałe. Teraz współpracują z Challengerami. Ukraińskie drony zwiadowcze przelatują nad rosyjskimi pozycjami, identyfikują cele, bunkry, umocnione pozycje i przesyłają dokładne współrzędne Global Positioning System do Challengerów. Czołgi korygują celowanie i oddają strzał. Dron obserwuje, gdzie trafił pocisk. Jeśli chybił, przesyła poprawkę. Challenger koryguje, strzela ponownie. Trafia. W tym czasie większe drony uderzeniowe bombardują te same pozycje. To skoordynowany atak. Kiedy te pozycje zostaną zniszczone lub wystarczająco osłabione, wtedy piechota rusza do przodu. Działania prowadzone są w bezpiecznych warunkach, by zająć teren. Ukraiński dowódca czołgu o pseudonimie Hera dobrze to opisał. To naprawdę jak karabin snajperski. Pozwala razić cele wroga na dużych odległościach. Nie musisz podchodzić zbyt blisko. Możesz spokojnie strzelać z osłoniętej pozycji, a potem się wycofać. Widzisz tę genialność? Ukraina wykorzystała największą słabość Challengera, bycie ciężkim, powolnym, z ograniczoną ilością amunicji i zamieniła to w siłę. Bo jeśli masz stać w osłoniętej pozycji i strzelać z daleka, bycie ciężkim nie ma znaczenia. Bycie powolnym nie ma znaczenia. Liczy się precyzja. I w tym Challenger jest nie do pokonania. Ale bądźmy szczerzy, to genialne rozwiązanie ma swoją wysoką cenę. Pamiętasz, jak mówiłem, że amunicja nie jest produkowana od 20 lat? To nie jest przesada. Wielka Brytania przestała produkować amunicję gwintowaną kalibru 120 mm dekady temu. Zapas ograniczony, liczy się każdy strzał. Dosłownie. I armaty też nie są już produkowane. Co gorsza, armata gwintowana szybko się zużywa, wytrzymuje około 500 strzałów przy maksymalnej mocy. Porównaj to z amerykańską armatą gładkolufową 1500 strzałów, to 3 razy mniej. Co więcej, brak części zamiennych. Jeśli armata się zepsuje, nie ma zapasowej. Chyba że wezmą ją z jednego z wycofanych czołgów w Wielkiej Brytanii. Ale wtedy pojawia się pytanie, czy którykolwiek z nich ma jeszcze działo w dobrym stanie?
Jak możesz sobie wyobrazić, skutki tego są druzgocące. Rok po dostawie tylko 7 z 14 Challengerów było sprawnych. Z 7, które nie działały, tylko jeden został poważnie uszkodzony w walce. Jeden był przeznaczony do szkolenia, a pozostałe 5 stały bezczynnie, czekając na części zamienne. Po prostu nie było wystarczającej liczby mechaników ani części zamiennych, żeby je naprawić. Prawdopodobnie kanibalizowali jedne czołgi, żeby utrzymać inne w ruchu. To ten logistyczny koszmar, o którym mówiłem. Wielka Brytania rozpoznała ten problem i w lutym 2025 roku przedłużyła kontrakt z firmą Babcock International. Celem jest oczywiście wyszkolenie ukraińskich mechaników, aby mogli sami wykonywać naprawy w terenie, a także zapewnienie dostaw części zamiennych. Zasadniczo chodzi o to, by utrzymać te 14 czołgów przy życiu tak długo, jak to możliwe. Oto najważniejsza lekcja z tej historii. Lekcja wyniesiona przez Wielką Brytanię. Teraz budują następcę Challengera 2, nazywa się Challenger 3. Wiesz, co jest najważniejszą zmianą? Usuwają działo gwintowane, zamontują niemieckie działo gładkolufowe, to samo, które jest używane w nowocześniejszych Leopardach 2. Powód jest prosty. Doświadczenia z Ukrainy udowodniły im coś fundamentalnego. W długotrwałych wojnach logistyka jest ważniejsza niż indywidualna przewaga techniczna. Najdokładniejszy czołg na świecie nie ma sensu, jeśli nie możesz go utrzymać w ruchu. Najlepsza broń bez amunicji jest bezużyteczna. Ale tutaj jest coś fascynującego. Challenger 3 przyswoi te lekcje tylko dlatego, że Challenger 2 nauczył ich jako pierwszy. Nauczył się tego, walcząc na Ukrainie, w prawdziwej walce. Poświęcenie 14 czołgów nie poszło na marne. Udowodniły swoją wartość na dwóch różnych płaszczyznach, także politycznej. Odblokowały setki innych czołgów, uratowały ukraińskie życia, znacząco wzmacniając ich siły pancerne. Na poziomie taktycznym pokazały, że nawet przestarzała broń może zostać wykorzystana na nowo, że ograniczenia mogą stać się zaletami dzięki kreatywnemu myśleniu, że czasami rozwiązaniem nie jest użycie czegoś zgodnie z przeznaczeniem, lecz całkowite przemyślenie jego zastosowania. Pamiętasz tę reputację niezniszczalności, o której wspominałem? Cóż, została naprawdę wystawiona na próbę. Wiele czołgów Challenger zostało trafionych, niektóre zostały całkowicie zniszczone przez drony Lancet, przez pociski Kornet, przez ataki śmigłowców. Niezwyciężoność minęła, ale wiesz, co pozostało?
Wskaźnik przeżycia załogi. W praktycznie wszystkich udokumentowanych przypadkach, gdy Challenger został trafiony, załoga przeżyła, zdołała się ewakuować. To jest brytyjski projekt w akcji. Poświęcili prędkość i mobilność, aby priorytetowo potraktować jedną rzecz ponad wszystko – utrzymanie załogi przy życiu. Robią to, przechowując amunicję w oddzielnych, opancerzonych przedziałach. Dodatkowo ich panele wybuchowe kierują siłę eksplozji na zewnątrz, a nie do środka, gdzie znajduje się załoga. A teraz w radzieckich czołgach amunicja jest przechowywana razem z załogą. Gdy zostanie trafiona, wieża wylatuje w powietrze razem ze wszystkimi w środku. To są zupełnie przeciwstawne filozofie. A ukraińska pokazuje, że brytyjska działa. Oczywiście te 14 czołgów nie zmieniło całkowicie przebiegu wojny, ale udało im się zmienić politykę, odblokowali ogromne zasoby, a potem pokazali, że innowacje mają znaczenie, że dostosowanie się ma znaczenie, że reinwencja ma znaczenie. Ukraina użyła też brytyjskiego czołgu. Udowodnili, że na współczesnym polu bitwy kreatywność i zdolność adaptacji są ważniejsze niż same liczby. Wzięli broń z XX wieku i przekształcili ją w coś, co działa w XXI wieku. Nawet Wielka Brytania była zaskoczona, bo nie wyobrażała sobie takiego zastosowania swojego czołgu. I to jest prawdziwy geniusz ukraińskiej strategii. A ty? Co w tej historii zrobiło na tobie największe wrażenie? Polityczny ruch Wielkiej Brytanii, czy sposób, w jaki Ukraina na nowo wykorzystała czołg? Napisz w komentarzach. Jeśli podobał Ci się film, udostępnij go i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia następnym razem.